Cześć, witajcie, ze mną jest Maciek oraz Bartek. Porozmawiamy sobie dzisiaj o demach, o wersjach demonstracyjnych. Gdzie się podziały tamte imprezy, granie, słuchajcie, w gry demonstracyjne, bo technologia się bardziej rozwija, więc teoretycznie dema powinny być bardziej dostępne. Kiedyś one były na płytach i wydawało mi się, że jak wejdzie internet, słuchajcie, no to te dema bardziej się zadomowią w dystrybucji cyfrowej i będziemy mogli sobie każdy tytuł sprawdzić. Nie będzie trzeba kupować gazety, żadnej CD Action czy tam coś, żeby zagrać w demo, prawda?
No to, tak, tylko że...
No, słuchaj Tomku, kiedyś dema dla nas były normalnością. Kupowało się gazetkę, demko było, tak, i nikt nie mówił, że czasu na to nie ma. Teraz Maciek tu wspominał, że to jest dodatkowa praca dla nich. Ja rozumiem, że to jest dla nich dodatkowa praca.
Że czasem to jest zupełnie odrębny temat, który później nie występuje w grze, nieraz.
Ale ja nie rozumiem. Dać po prostu jeden level, fragment czasu, albo czasówka, no było takich rzeczy, sporo było takich dem, że było czasem.
Fragment. Czasówka po prostu.
Jak na przykład Resident Evil ostatni, tak?
Ale tak, powspominajmy właśnie jakieś fajne dema. Słuchajcie, ja pamiętam, jak dorwałem Carmageddona dwójkę i tam był czas.
Mhm.
Ale wchodziłem w pliki i ten czas mogłem usunąć prawym przyciskiem usuń plik tekstowy, gdzie blokował po prostu czas.
Mhm.
I mogłem sobie dowolnie jeździć po tej planszy i te samochody i naprawdę katowałem w te demo, więc no ogrywało się troszkę demek.
Mhm.
Jakieś wspomnienia masz?
No oczywiście, ja nigdy nie zapomnę PlayStation 1 i pierwsze demo, które miałem tam, miałem, nie wiem, czy Crasha Bandicoota, Tekkena 2. No to przecież tam w Tekkenie 2 były chyba do wyboru dwie postacie i waliliśmy w kółko z kumplami się tukliśmy, nie?
No właśnie, to jest tak.
To była taka frajda, czy Crasha, ten jeden poziom, no to się męczyło jak ta lala, wyścigówki tam też były Wii, no,
Się tak wyskilowało, że się na pacio zamkniętymi oczami przechodziło.
Metal Gear Solid demo.
Wipeouta, nie, MGS-a to już były czasy, że miałem konsolę na te kopie zapasowe, więc dostałem po prostu, no.
Właśnie, i jeżeli tu już o tym mówisz, to ja wspomnę, że pamiętam, jak rodzice mi kupowali PlayStation 1. 98 rok. I mówią, słuchaj, no nie będziemy ci tej konsoli przerabiać, bo to laser, taka duża nagonka była. I mówią, no to będziesz miał tam raz na jakiś czas, dostaniesz oryginalną grę, ale będziemy ci kupować, słuchaj, te wersje demonstracyjne z gazet PlayStation.
No.
I ja mówię, no fajnie, w sumie będę sobie te swoje tytuły będę miał oryginalne, ale tak do popykania będę miał dema. I słuchajcie, jak ja miło wspominam te właśnie dema z PlayStation.
No tam się grało, ja tej...
Tak, kurde, jakie to było fajne,
Magazynu.
Panowie, dla nas to była frajda, dostawałeś demko, tam było 5 czy 6 gier.
nie? I nowe tytuły gry do oglądania.
Nowe tytuły gry.
Ja pamiętam później strasznie ten PlayStation Magazine coraz słabsze te dema wyglądał, coraz mniej, tak, dokładnie, więc taki już trochę smutek był, ale
Tak, bo już często filmy wrzucali zamiast dema i taki już smutek był.
Tak na początku to dla nas to było tak naprawdę to było comiesięczne E3 albo Gamescom.
te...
No, co nowego, co nowego, płytka, płytka to była taka ważna, cholera z gazetą, płytka i wsadzamy i gramy, co tam jest.
No, frajda była mega, frajda była mega, no.
No.
No, zgadza się, zgadza się.
No ja pamiętam, nawet mam chyba z 13 tych płyt.
O, fajnie.
I chyba najmilej wspominam demo płytę 28, bo tam było chyba GTA, jak się nie mylę.
Ile ja tego miałem, kurde, powyrzucałem.
A GTA miało ten początkowe demo i zawsze się rozwalało tych Hare Krishna, których wtedy nazywałem przedszkole, tak na wstecz.
Mhm.
<laughs> No
<laughs>
Ale dobra, ale wracając.
ale to... <laughs>
Każdy miał swoją jakąś nazewnictwo.
Dobra.
Ja ich jakoś nie nazywałem, po prostu ich przejeżdżałem, ale ja już mówię, w takie gry jak GTA, jak MGS, no to już wiem, o, ale na przykład też pamiętam, chyba miałem demo Cool Bordersa dwójki czy czegoś.
Overboard. No.
Nie no, katowało się, skillowało.
To się ciało.
Jeszcze z chłopakami, nie? Ty, mam demko, mam demko.
Ja jeszcze, no, ja jeszcze pamiętam
Destruction Derby.
Tak, też grałem w demo.
Destruction Derby, ale ja pamiętam w demku nawet Cool Bordersa można było sobie dechę swoją pomalować.
Wipeouty.
To ja wam coś powiem. Kumpel za starych czasów miał 486 DX-a jakiegoś tam, nie pamiętam, 33 czy 66 i słuchajcie, demo Mortal Kombat 2 było mniej wymagające niż pełna wersja.
Mhm.
Demo mu śmigało, a pełna wersja nie szła, no bo tam już więcej RAM, już nie pamiętam dokładnie. Tak więc w wersji demo się katowało, bo to mu poszło, a pełna wersja już mu nie szła i...
Słuchajcie, jeżeli chodzi o to, to ja pamiętam demko Far Cry 1, co było dodane do C-Action.
Ja PC-towo to nie, to...
Ja pamiętam, ale słuchajcie, ja pamiętam, że wtedy to wszyscy się łapali za głowę, Boże, jak to wygląda, no przecież wszyscy czekali wtedy na Half-Life'a i na Dooma trójkę.
Nie, ja to tak.
Ja pamiętam, że wtedy ludzie patrzyli, ty patrz, jak to wygląda, jak to śmiga. I to było samo demo.
Ja komputer nie pamiętam, kiedy kupiłem, ale chyba mi się przypomniała jedna rzecz, to też jakieś tam demko dostałem skądś, to demo mi ledwo działało, ale mega się jarałem pierwszym Splinter Cellem. Jak tam pamiętam, że się w takim korytarzu lampa była i on, wiecie, po tej ścianie tam i na szpagacie stał, goście po tą przychodzili.
Demo Star Warsów też dorwałem, pamiętam.
O, o.
O Jezu, przypomniałeś mi o pierwszym Splinter Cellu na PC, to Boże, jak to było źle zrobione.
Ło.
Ale zrobił, ale i źle zrobione, ale na tamte wrażenia to...
Polska wersja była sklepana.
Nie, ja już nie mówię o tym, dla mnie to robiło naprawdę mega, mega, mega wrażenie. Pierwszy Splinter Cell, ja pierdykam, jaka to była giera.
Nie no, to wiadomo.
Panowie, właśnie, to tak widzicie, ile tych dem wychodziło i to na płytach nie było problemu. Teraz dystrybucja cyfrowa, słuchajcie, bez problemu mamy połączenie z internetem, PlayStation Network, Xbox, nie ma problemu. Czemu tych dem tam nie ma?
No nie oszukujmy się, jest straszna lipa, no.
To znaczy dema wychodzą w paru przypadkach. Albo jest to małe azjatyckie studio, które jest przyzwyczajone, żeby zrobić demo.
Mhm. I wtedy myślą, a dzięki demu to może komuś się to w ogóle spodoba, zobaczy nas.
Tak. Albo na przykład wychodzą dema Yakuzy tylko na rynek japoński, czy tam ich gier, tylko na japońskiego PS Store'a.
No, no, no.
Albo demo jest już robione po wyjściu gry, kiedy sprzedaż nie jest tak dobra i chcą nagonić ludzi.
Żeby sobie przetestowali.
Tak.
Zgadza się. Pamiętam, że właśnie demo jakieś takie wyszło gry, która się słabo sprzedała, nie wiem, czy to nie od Sony, i zaraz wypuścili demo i nawet sprzedaż im się zwiększyła, no bo było te demo po prostu dostępne, tak.
Tak, bo ludzie mogli sobie sprawdzić.
No.
Nintendo dość często robi dema.
Ale
Na przykład ostatnio było do Let's Go Pikachu było demo, czy do Eevee.
okej, ale to widzicie, czy to deweloperzy się boją, że tytuł AA słabiej się sprzeda po prostu?
Nie, po prostu jeżeli chodzi o produkcję samego dema, ty musisz zrobić taką mikro, zamknąć mikroprodukcję, zamknąć w jednym miejscu, przetestować, czyli musi przejść przez te same rygorystyczne testy, które wymaga Sony, Microsoft.
Okej, to może być jedno, ale pamiętajmy, że kiedyś to było bez problemu. Teraz też by to mogli robić.
Nie,
Teraz
Ale nie,
słuchajcie,
wiesz,
moim zdaniem się boją, że gra taki Assassin's Creed będzie bardziej zjechany i mniej się sprzeda.
jakby chcieli, to by zrobili, tak?
ale to wiesz, to...
Ale wracając jeszcze do tego, no to pamiętajcie też, że owszem, trochę tych demek jest, no kiedyś było ich dużo więcej, no ale dają te beta testy tego, beta tamtego,
Tak, to jest po prostu demo teraz.
Patrzcie, Mortal Kombat jak się dobrze broni. Demo, wow, każdy czekał, pobierał, wiesz, o co chodzi.
czy też właśnie w tych usługach macie taki EA, daje ci te 10 godzin pograć, Game Pass to też jest praktycznie, no, za złotówkę możesz potraktować to jako...
No bo super. Ale słuchajcie, ale powiedzmy sobie szczerze. Bety teraz to są dema. No bo słuchajcie, jeżeli jest 3 tygodnie przed premierą, to nikt mi nie powie, że oni ogarną
Zgadza się, no.
Okej, Maćku, zgodzę się, ale beta zazwyczaj odnosi się do multiplayerowej gry.
Fallouta 7.6 czy Anthema.
A wersję demo jak najbardziej single mieliśmy. Zobaczcie demo PT na przykład.
A poza tym pamiętajcie, Maćku, ale
Tylko że PT to też jest inny przypadek.
PT to była odrębna w ogóle gra była.
To znaczy...
to był test, ale zobaczcie, jaki on zalążek zrobił tą grą dla innych gier, tak? Resident Evil, tak?
No tak, siódemka, która była mega.
Przecież to jest chyba inspirowane mega tym.
Dokładnie.
Layers of Fear od naszych, od
Ale wracając
Tak.
Bloober.
też do tego, Maćku, pamiętaj, że to, że my dostajemy coś 3 tygodnie wcześniej, to oni ci mówią, że to jest kod gry z sierpnia tamtego roku, nie?
Ale no...
Oni ci nie dają nam najnowszych wersji do
No ale słuchaj, bo oni
Ale
testowania.
muszą mieć przygotowane.
kiedyś było standard.
No mają przygotowane, no.
Była gra, była gra, była gra i było demo.
Dają ci starą wersję gry, no.
Nawet wchodziłeś na stronę oficjalną gry i było pobierz demo.
Tak, no...
W tych pierwszych internetach naszych w latach milenijnych tak było.
Na PS3 tak było.
No.
Ale słuchajcie, ba, nawet na PSX-ie tak, na PSX-ie było, tym co robiliśmy recenzję też tam można było ściągnąć.
Mówię nawet o komputerze w tym momencie myślę. Można było, tak.
Ale widzicie, ale tu jest właśnie ten problem, że musisz team przez parę miesięcy przeznaczyć tylko na... Musisz przeznaczyć robo godziny.
Dobra, Maćku, w porządku. Ale to w takim razie Niech nie robią odrębnego jakiegoś tam fragmentu w grze, tylko niech zrobią początek pierwsze 20 minut.
Dokładnie, to samo zrobić, tylko zamknąć ścianą.
Ale no słuchaj, jeżeli...
Albo pierwsze 30 minut chociażby.
Ale tak jest, słuchaj, tak jest w Devil May Cry'u i co? I ci Japończycy, dlaczego
I czemu? I wtedy...
Ale słuchaj.
jedni Japończycy czy jakieś studio deweloperskie się na to zgodzi i jest w stanie przez te parę miesięcy to zrobić, a inni nie?
Ale to tak i tak podlega normalnym testom, tak Maćku? Jeżeli to jest pełna gra, to z tej pełnej gry niech zrobią
Wycina się kawałek i tyle.
Ale słuchaj, ale to jest inny, to jest oddzielny produkt wtedy.
fragment 30 minut.
To nie jest demo tej gry i to nie jest tak liczone, tylko to jest oddzielny produkt. Więc musisz oddzielnie na ten produkt dema, musisz przejść ten same stadium, dlatego się nie robi dem. Zobaczcie, to co mamy z tyłu Dooma, Dooma można zrobić.
Okej, ja ci wierzę, ale to jest nieracjonalne i głupie myślenie.
Tak, to jest jakieś, to
To jest głupie myślenie.
Bo ja ci daję produkt, żebyś mi to zrobił, ale ja, okej, przetestowałeś i ja z tego pierwsze 20 minut wrzucam w internet.
znaczy dla... Wycinam i tyle, no i tyle. Dla mnie jest to logiczne.
I to już jest przetestowanie.
Ale to właśnie...
Nie chce mi się to wierzyć, że to jest jakby dla nich aż
Ja wierzę, co mówisz, ale pytam się dlaczego?
taki...
Dlaczego taka głupota?
Ale to jest dlatego, ponieważ... Słuchaj, czy jeżeli ściągnę demo, to od razu ściągam pełną wersję?
Oczywiście, że nie, ale ściągasz w pełnej wersji fragment.
No, ale widzisz, sam musiałeś to ubrać w słowa. Ściągasz fragment pełnej wersji, ale nie musisz mieć pełnej wersji.
No dokładnie, która była przetestowana.
<coughs> Czyli jest to brane jako oddzielny produkt i ten oddzielny produkt musi spełniać dane rzeczy. Jak na przykład załóżmy sobie Dooma, ja Dooma mogę zrobić demo. To nie jest trudna rzecz. Dooma Wolfensteina, ale na przykład zrobienie Dooma takiego asasyna, demo co ja mówię, demo, a zrobienie dema takiego asasyna to już jest większa robota, prawda?
No gry w otwartym świecie na pewno.
Ale czy wersja... Okej.
Jeszcze rozumiem, że można by odpuścić te gry w otwartym świecie, ale moim
No bo słuchaj,
Nie do końca.
zdaniem gra single player każda powinna dostać.
Gra z otwartym światem demo mogłaby mieć po prostu ściany i tyle, no.
no słuchajcie, no teoretycznie mogliby robić tak.
Ściany albo wiesz, misje, nie? Pamiętajmy, że była taka opcja i to myślę, że to nie jest wielka robota.
Ale na E3 też robią dema, panowie.
No to w kioskach, w innych, ale zobacz
Właśnie chciałem to powiedzieć.
Dokładnie.
nawet w Assassina wracając. Pamiętajcie, jak była coś takiego w Assassinie 1 i 2, że jak wychodziłeś gdzieś za lokację, to ci gra mówiła
Desynchronization.
Tak.
desynchronizacja i po prostu gra robiło się game over. Dla chcącego nic trudnego.
Ale słuchajcie, ale tak.
GTA też na targach było po prostu ograniczone, tam misję jedną i drugą i mogłeś zrobić i nie wyjechać za miasto gdzieś.
Więc mówię, moim zdaniem nie jest problem, bo oni i tak muszą taką wersję pod targi przygotować, czy nawet dla dziennikarzy, żeby im jakiś review code pokazać.
No tak, ale to jest...
Teoretycznie już kod mają jakiś.
Ale wiecie co?
Tak, review code, no właśnie.
Nie chcą tego robić, to niech wrzucają te właśnie fragmenty z targów.
Ale wiecie co? Ale widzisz, ale to jest... Widzisz, jak na przykład dostajesz review koda, to masz napisane na przykład, że...
No i na każdym masz becie, że to jest review code, mogą być bugi, że w
Tak, ale... Tak.
Patrzcie, Resident Evil 7 miała demo.
pełnej wersji to tego nie będzie.
Ale ja rozumiem.
I to nie jedno, tam chyba 4 dema wyszły z update'em. Te demo wyszły z update'em, pamiętacie?
Tak, ale pamiętaj, że to demo też było troszeczkę pewnie przez Sony takie proszone chłopaki, zróbcie coś na demo tego VR-a, wiesz, o co chodzi.
Ale okej, ale demo chyba w ogóle nie obsługiwało VR-a, bo to było oddzielna sprawa Kitchen się nazywała.
To Kitchen, ale ogólnie, wiesz, i też Capcom chciał zrobić demo, bo szóstka była kiepska, piątka była średnia, wiesz, o co chodzi.
Czyli chcieli, to zrobili.
Piątka nie była średnia.
Ale widzisz.
Piątka była taka podzielona. Dobra, nie mówimy o tym.
Dobra, ale wracając.
Miała świetny gameplay.
I tutaj problem leży w tym, że dla dewelopera, bo zobaczcie, jeżeli dostaję kod do recenzji i mam napisane, że to jest kod do recenzji, że to jest review kod, to nawet jeżeli mam tam wypisane bugi, a powiedzcie mi, czy jak zwykły gracz by nagle wsiadł na taki review kod, który się ledwo trzyma, to powiedz mi, jaka by fama poszła.
No. Ale ty znowu o czymś innym, ale to, co pokazują na targach, to musi być fajne, piękne i grywalne.
To masz... Tak, dokładnie. I my mówimy o takich wersjach, no.
To czemu ja nie mogę tego zagrać, ja?
Oni mają, jestem przekonany, że oni mają kilka tych wersji gotowych, więc naprawdę, ja też uważam, że nie byłoby problem wrzucić jakiś kodzik, żeby sobie ktoś ściągnął i tyle, no.
A była taka gra, nie pamiętam niestety, nie przygotowałem się, ale była taki, że fragment dali mi demo z Gamescoma i ja mogłem sobie to ograć normalnie.
Dokładnie, dokładnie. Było tak nieraz, że dostajecie fragment to, co było na Gamescomie.
Tak.
Więc moim zdaniem Maciek trochę za bardzo ich tłumaczysz w tej kwestii.
Ale tu... Słuchajcie, mogli...
Moim zdaniem oni się boją, że komuś się to nie spodoba i to się mniej przyjmie, bo jest poniżej oczekiwań.
Dokładnie, strach, że oczekiwania są tak jak z Anthem. Przecież jakby, no dali nam niby to Anthem, ale no fajnie to zrobili i dali. Ale czy jak na przykład zagrałbyś w The Order Demko, to już by i byś zobaczył.
Byś powiedział, że ta gra nie ma gameplayu, tylko fajne lokacje i grafikę.
No, dokładnie, no.
No bo...
No, zresztą to o to tu chodzi, no.
I słuchajcie, tak, tylko że po prostu dema po prostu jest to... Demo po prostu jest dla nas potrzebne, dla deweloperów nie jest potrzebne i przez to, że na pewno wolelibyśmy, żeby były czasówki. 20 minut, 10 minut i gry.
I po sprawie.
Nawet jeżeli byśmy musieli ściągnąć pełną wersję.
No.
Dlatego ja myślę, że lepiej byłoby coś takiego zrobić.
Wtedy by hakowali, jakby była pełna wersja, to zaraz by jakiś był crack, co odrzuca czas.
Ta, dokładnie,
To musi być
Nie no.
ściągnąłbyś coś tak.
fragment jakiś wycięty.
Fragment. Moim zdaniem bez problemu.
Panowie,
Dla chcącego nic trudnego.
Ale myślę, że dla konsoli byłoby mniej hakowania.
uważam, że dema powinny być, ale wróćmy teraz dalej i mówmy odnośnie dem na VR-a.
Jasne.
Dlaczego? Dlatego, że nie każda gra mi czy Bartkowi pasuje.
Tak, pasuje na tym.
Dla mnie będzie w porządku Drive Club, A on może mieć nudności, a ty możesz mieć zarówno bóle głowy.
Zgadza się. Akurat na VR-a
Więc każda gra na VR-a powinna mieć demko czasowe, nie wiadomo jakie, nieważne,
Powinna mieć demko.
łachy nie robią.
abym mógł przetestować, czy się dobrze, komfortowo czuję.
Tak.
I wtedy wiem, że mogę sobie kupić, tak?
No na przykład ostatnio testowaliśmy z kumplem Tetrisa.
Zgadza się.
Świetna, świetna gierka.
I co panowie, no co my tu jeszcze chcemy o tych
No i tyle.
No nic, uważam, że fajnie jakby demka jednak wróciły, były dostępne.
demach powiedzieć? Tak jest.
W szczególności, że gry kosztują naprawdę 270-250 zł. Ja powinienem wiedzieć, co kupuję, nie kupować kota w worku.
Tak, móc sprawdzić.
Bo to jest 1/4 konsoli, jak nie lepiej.
Jak idę do Grycana, to pani może mi na łyżeczce dać spróbować, jak dany smak smakuje.
Dlatego
I wtedy wiem.
Tak.
Dobra panowie, tak więc porozmawialiśmy sobie o wersjach demonstracyjnych. Piszcie w komentarzach, jakie wasze było ulubione demko, albo jak miło wspominacie właśnie wersje demonstracyjne, czy powinny wrócić, czy powinny być.
za mało lata.
I tyle. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiamy, cześć.
Cześć.